Sejm uchwalił, a prezydent podpisał ustawę o utworzeniu specjalnej komisji do spraw zbadania rosyjskich wpływów. E, bardzo burzy się tym Platforma i opozycja. Em, I oczywiście jest to bardzo niedemokratyczne e, podejście obecnej władzy, ale ja tylko przypomnę, że za czasów Donalda Tuska, za czasów Platformy uchwalono z kolei Lex Lepper. Teraz jest Lex Tusk, wtedy było Lex Lepper, czyli ustawę, która zabraniała kandydowania osób, osobom, które zostały skazane e, prawomocnym wyrokiem karnym. I to wtedy miało na celu odsunąć od kandydowania Andrzeja Leppera. Więc teraz e, podobnie spotyka to Platformę. Zobaczmy, co ludzie na ten temat myślą. Co myślą o tej całej ustawie Lex Tusk? Kojarzy pani?
Um, nie, nie słyszałam, jakby nie czytałam
No, że uchwalono ustawę, podpisał ją już Duda. E, Wszyscy wokół mówią, że to bardzo niedemokratyczne, e, która będzie badała rosyjskie wpływy w Polsce, a de facto może być wykorzystywana przeciwko opozycji, żeby ta komisja ludzi pozbawiała możliwości kandydowania w wyborach.
ludzi, którzy y, jakby
E, Którym się zarzuci, że na przykład słuchali utworu Białej Rozy. No i wpływała ta muzyka na nich, albo Dostojewskiego czytali.
nie wiem, w jakiś dla mnie jest to y, tak czy siak jakby, y, jakby mówię, mało czytałam na temat spraw obecnie politycznych ostatnio ze względu na brak czasu, ale generalnie jeżeli jest taka postawa, to jak zwykle wydaje mi się, że jest to hipokryzja.
Mhm. Mhm.
I jakby no ja nie jestem za rządami ob- obecnego rządu, y, jakie rzeczy postanawia i tak dalej i po prostu szukają y, dziury tam, gdzie jej nie ma, więc no.
Mhm. A nie myśli pani, że to, że to jest takie. Teraz oni się burzą w tej koalicji obywatelskiej, ale swego czasu to zarządów Platformy za- uchwalono z kolei Lex Lepper. Nie wiem, czy pani pamięta. Taka ustawa, która, która Lepperowi nie pozwoliła kandydować, czyli wprowadzono zakaz kandydowania dla osób, które zostały skazane wyrokiem.
Nie, dzieckiem byłam. E, Byłam wtedy dzieckiem, więc e, jakby mało też e, wiem.
Aha, aha. No dobra, ale Lex Tusk pani popiera? Czyli takie, no to, to w cudzysłowie Lex Tusk, no. E, W każdym bądź razie tak, takie uregulowanie.
Znaczy, generalnie musiałabym na ten temat poczytać i zobaczyć, dowiedzieć się więcej, bo jak mówię, jakby też nie chcę się wypowiadać jakoś bardzo na temat, na, na którego temat nie czytałam jakby dużo, bo też nie, nie przepadam za tym, ale no powiedzmy, jeżeli w jakiś sposób powiedzmy to negatywnie wpłynie na relacje międzyludzkie, nie ma to jakiegoś poparcia, no nie wiem, naukowego czy pod względem historii i tak dalej, to jestem przeciwko, tak, ale muszę,
Mhm. Dobra. Mhm. Mhm. No generalnie może wpłynąć na wolność wyborów ludzi. No jeżeli jakaś komisja, jakiś sąd kapturowy, nie sąd normalny, będzie ludzi wykluczał z możliwości brania udziału w wyborach.
jak mówię, muszę poczytać na ten temat, żeby się wypowiedzieć, bo też nie
Mhm. Dobra, dobra, dziękuję pani bardzo. Y, Czy, co, czy ludzie to popierają, czy powinna być taka komisja do...
Nie mam zdania.
Nie ma pan zdania. Dobra.
Lex Tusk. Słyszał pan o tym, co tak nazwano e, potocznie Lex Tusk, a chodzi o tą ustawę o badanie rosyjskich wpływów na politykę. Co pan na temat, temat, temat sądzi? Bo są duże opory w społeczeństwie.
No ja też uważam, że to jest, wie pan, dość y, kontrowersyjne.
I... Mhm. Mhm.
Tak jak kiedyś czytałem niedawno wypowiedź takiego profesora z Polski, powiedział, że to było podobnie jak te ustawy norymberskie w 1934.
Aha. No trochę tak. Trochę tak.
I też niby wszystko dobrze, dobrze, ale a skończyło się jak skończyło.
Mhm. No te, i też pytanie, dlaczego na przykład nie ma y, Komisji do spraw badania niemieckich wpływów dla odmiany, prawda?
Ale oczywiście, tym bardziej, że w ustawa nic nie mówi, nie definiuje niczego, czyli ani żadnych wpływów, znaczy yy, definicji, co to znaczy rosyjskie wpływy.
Tak. No, no właśnie.
Także tutaj no, jest dowolność. Tym, ty- tym bardziej, że ludzie, którzy będą w komisji, będą bez.
Mhm.
Yy, nie będą przed nikim odpowiadać, czyli mogą zniszczyć ludzi i nic z tego nie będzie.
Tak. Aha. A myśli pan, że tak jak wielu mówi, w opozycji przynajmniej, że chodzi o to, żeby ludzi pozbawić możliwości kandydowania w wyborach?
No to przede wszystkim. I odwrócić uwagę od drożyzny, inflacji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Słucham.
Sondaż taki robimy na temat tej Lex Tusk. Kojarzy pan? Y, Co pan na ten temat myśli? Czy taka ustawa w ogóle i taka komisja powołana?
Proszę pana, sz- szczerze, to jest czysta bolszewia.
Tak. <laughs> No.
I tyle mogę powiedzieć na ten temat. To nie jest żadne prawo.
Mhm. Ale to jedno, że przed wyborami, ale czy w ogóle potrzebna jest taka komisja, żeby w ten sposób.
Proszę pana, jeśli by chcieli, proszę pana, oczywiście mogą sobie stworzyć wszelkie komisje, byleby to miało ręce i nogi.
Bo od wpływów niemieckich też można tak. Tak. Mhm. Tak.
To każdemu wolno, każdej władzy.
Mhm.
Tylko mówię, powtarzam, to nie może być tak, tak jak ja już może przesadzam, za Stalina były te tak zwane słynne trojki, prawda?
Tak.
I, I do tego to się wszystko sprowadza moim zdaniem. Bo oczywiście każdą komisję można powołać śledczą, ale tam, gdzie pan ma, stając przed tą komisją, ma pan pełne prawa zagwarantowane przez państwo.
Tak. No tak. A tu jest komisja z bardzo dużymi uprawnieniami, bez odwołania i tak dalej.
A tu nie ma, pan nie ma, ża- pan nie ma żadnych praw de facto. I proszę pana, to się zaczyna, oby nie, od komisji, a może się skończyć na czym innym, bo to, to
Na Berezie Kartuskiej.
no może, no, proszę pana, tak, tak, tak.
Gdzie potem tych ludzi, co nie przejdą weryfikacji przez komisję, się odeśle.
Moim zdaniem, wie pan, no to jest jakiś skandal, no, no ale wiemy, co się dzieje od jakiegoś czasu, w związku z tym e, ja sobie doskonale z tego zdaję sprawę.
Mhm. No tak, wszyscy sobie zdajemy.
Proszę pana, e, 33% nie wiem, czy sobie zdaję, czy nie, podobno, no.
No podobno.
Reszta trudno mi powiedzieć.
Mhm. Ale w ogóle ja o to Lex Tusk pytam. Co ludzie na ten temat myślą? Czy to jest potrzebne w ogóle powołanie takiej komisji i po co ją powołują?
Powiem panu, że nie, nie rozmawiałam z żadnymi znajomymi na ten temat, ponieważ miałam troszeczkę, mam remont w domu i w związku z tym zajęta jestem robotą, a z nikim nie rozmawiałam, mogę tylko powiedzieć na temat mojego odczucia.
Mhm. Ja też mam remont. No właśnie, to od pani odczucie pytam.
Powiem tak, troszkę to spóźnione, Spóźnione i nie wiadomo, czy to prawdziwe, bo w dyplomacji pan musi rozmawiać z różnymi ludźmi, prawda?
Mhm. Tak, jasne.
I z wrogiem, i z przyjacielem, bo nie wiadomo nigdy kto co.
Jasne. Na tym polega dyplomacja.
No, więc Tusk jako ówczesny premier, no musiał z Putinem rozmawiać.
Że się rozmawia przede wszystkim. Mhm, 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 mhm.
I przecież nie tak przy publiczce. Czasami są pytania i sprawy, których nie musi.
Mhm, mhm, mhm. Nie no to w większości są nie przy publiczce. Przy publiczce to się zdjęcie robi, no.
No i to tyle, takie jest moje zdanie, wie pan.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Dobra.
Ale sam pomysł w ogóle taki, że y, uchwalać, y, ustanawiać komisję, która de fa- de facto ma ludzi wycinać z wyborów później, no.
No to nie, to, to jest, powiem panu, ja jestem chyba za, za głupia na temat takiej demokracji.
Żeby pozbawiać to, czy to w ogóle, co, jak to do demokracji się ma. Mm. Mhm, mhm.
No.
To jest demokracja made in Poland. Dobra, dziękuję bardzo. O tą ustawę Lex Tusk pytam ludzi, co na ten temat myślą.
I, i ja nie mam nic do powiedzenia.
Nic nie ma pani.
Tom?
O Lex Tusk pytamy.
Tak?
Słyszał pan, że ustawia, e, ustanawiano taką komisję, nazwano tą ustawę, która us- e, tą komisję tworzy, Lex Tusk, ponieważ ona miałaby wycinać niewygodne dla władzy osoby jako kontrkandydatów w wyborach.
Słyszałem. Mhm. Tak.
Co pan na ten temat myśli?
No oczywiście jestem przeciwko temu, tak? Ponieważ e, obecna władza e, nie robi e, pod rękę e, tym, którzy chcą rządzić. E, uważam, że każdy ma prawo do, do startowania w wyborach równe.
Mhm.
E, nie ma równych e, i równiejszych, są, każdy jest równy i, i uważam, że wszyscy, wszyscy powinni mieć równe szanse, więc uważam, że to jest kompletnie e, absurdalne.
A wie pan, a była kiedyś taka ustawa e, za czasów Platformy, nazwano ją wtedy Lex Lepper.
Tak.
Czyli ustawa, która spowodowała, że nie mógł kandydować Andrzej Lepper. I to było w porządku?
E, no nie. No nie. Wtedy też uważałem, że to nie jest w porządku, więc.
Bo pamięta pan o co chodziło? Chodziło o to, że osoby skazane, tak?
Tak, tak, tak. Tak, tak.
Tylko, że to l- w wielu krajach to ludzie z więzienia nawet kandydują, bo po prostu mają do tego prawo, a ludzie wybierają.
No tak, ale ja sądzę, że PiS to wziął w, w stosunku dlatego, że uważa, że Donald Tusk jest e, no, poważnym kandydatem w, w najbliższych wyborach.
Że spra- stwarza dla nich niebezpieczeństwo oderwania od żłoba.
E, za- e, Zagrożenie? Tak. Tak jest, tak jest. No i właśnie uważam, że to jest przeciwno, przeciwne temu. Wtedy też uważałem, że to jest, przy- jestem przeciwny temu. Teraz jestem też, ponieważ tak jak uważam, żyjemy w demokratycznym kraju i każdy powinien mieć równe szanse.
Mhm. Mhm. Dobrze, bo wiadomo, jest ten czas przedwyborczych, ale w ogóle czy taka komisja do zbadania rosyjskich wpływów, do zbadania może niemieckich wpływów, czy to w ogóle potrzebne rzeczy są?
Nie, to nie jest potrzebne, ponieważ powinniśmy się interesować własnymi sprawami.
Mhm.
Mamy inflację, mamy poważniejsze sprawy, które są teraz na głowie i to powinni zwalczać, e, a nie rosyjskimi wpływami. Rosjanie niech się zajmują Rosjanami, Niemcy niech Niemcami, a my się zajmujemy tym, co się dzieje tutaj w naszym kraju, bo są, są poważniejsze problemy.
No ale właśnie to jest może po to, żebyśmy o tych poważniejszych nie rozmawiali.
No właśnie, chyba tak.
O, o właśnie, dobra, dobra.
Chyba tak. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Taka w ogóle komisja do spraw badania rosyjskich wpływów.
E, nie wiem, nie jestem za bardzo w temacie.
Czy czytała pani kiedyś coś rosyjskiego na przykład, albo muzyki jakiejś rosyjskiej słuchała?
E, Pewnie tak.
No to jak to na panią wpłynęło?
Um, no, jezioro Łabędzie na przykład bardzo lubię.
Słucham?
Jezioro Łabędzie bardzo lubię.
O, o, i jak to na panią wpływa?
No jest wzruszające, ale,
Dobrze, a wzruszająco. O, dobra, dziękuję pani bardzo.
ale to jest kompletnie inna kwestia.
No ale właśnie, o to chodzi, to są rosyjskie wpływy, dziękuję. Komisji do spraw badania rosyjskich wpływów w Polsce, tej tak zwanej Lex Tusk. Co pan myśli w ogóle? Czy taka komisja jest potrzebna? Po co ją tworzą?
Ta komisja jest potrzebna dla pana Morawieckiego, dla pana Tuska, dla pana Schetyny, dla pana wszystkich od lewa do prawej. To jest wielka ustawka. To jest ustawka po to tylko, żeby y, mieszać ludziom w głowach. I tylko po to.
Mm, mm.
I tak samo to jest całe spotkanie, co ma być 4 y, czerwca.
No, ten marsz wielki, tak.
Gdzieś tak, tak, wielki marsz. To jest ustawka, aby nas do reszty ogłupić. Nic innego. Jak można iść pod e, przewodnictwem pan, pana Brauna do czegokolwiek? Przecież to jest człowiek, który jest napuszczony na nas i, i nas.
A Braun to, to Tusk będzie prowadził ten marsz.
A, to, a co za różnica?
To oni się nie lubią raczej.
<laughs> Przed monitorami?
Przed monitorami. A, no, a ja wiem, no to też taka jest podejście i, i dużo w tym prawdy, że przed monitorami jedno, a potem idą razem chleją i razem idą na dziewczyny.
No tak. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
No pewnie tak. Ale w ogóle taka, taka rzecz jak Komisja do Spraw Badania Rosyjskich Wpływów, już mniejsza o to, że to przed wyborami, czy to w ogóle jest potrzebne?
Nie, to. To.
Bo na przykład czy niemieckich albo amerykańskich wpływów też powinna być taka komisja do badania?
Jeżeli już, no to powinno być to wszystkich.
No.
Zarówno niemieckich, amerykańskich, żydowskich, chińskich i północno-koreańskich.
I północno-koreańskich.
No, jak już wszystkich, to wszystkich.
Jak najbardziej.
A także ta komisja do spraw yy, mm, specjalnych yy, no jak się nazywa, uprawnień od pana z Żoliborza.
No. No.
To też powinna być komisja.
Żeby zbadała jego uprawnienia?
Tak, jego uprawnienia.
Do czego?
Do tego, żeby jak można. Pamiętam, był taki numer, że dziewczyna szła, oparła się tylko o jego y, y, tą. Y, bo, bo no, oparła się o jego br, y, tą bramę, nie bramę, tylko płot, płot.
Tam dom. On, tam na Mickiewicza, tak?
Już i- tak, i już przyleciało do niej ym, chyba osiem radiowozów, tych chłopak, tych, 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 no strasznie dużo, no.
Niech ona się cieszy, że żyje. Ja słyszałem, że ten płot pod prądem jest, że mogła od razu tam się ugotować.
No. No to miała, no to dziewczyna miała naprawdę dużo szczęścia.
Miała dużo szczęścia. Przeżyła spotkanie, bliskie spotkanie z Kaczyńskim.
Bliskie, bliskie sprawy.
To miała dużo szczęścia.
Tak.
Dobra, dziękuję paniom bardzo. Pytamy ludzi o Lex Tusk. Słyszał pan o tej ustawie, tak zwanej Lex Tusk, czyli o powołaniu Komisji do spraw badania rosyjskich wpływów na politykę w Polsce i na gospodarkę, na kulturę, na diabli wiedzą co jeszcze.
Słyszałem. Słyszałem, słyszałem.
Co pan na ten temat myśli?
E, Znaczy myślę, że e, jest potrzebne takie badanie, tylko pytanie, czy, czy, w- na- czy należy wplątywać to w walkę wyborczą po pierwsze, a po drugie, czy, czy komisji należy dawać aż takie uprawnienia?
Tak. A tak, bo ona ma bardzo duże uprawnienia, jest równocześnie prokuratorem, sądem i pewnie służbą więzienną. E, <laughs> proszę pana, a, a co pan myśli, żeby powołać też komisję do spraw badania niemieckich wpływów?
No to tak można by y, każdy kraj w sumie powoływać.
No?
Y, Znaczy rosyjskich pewnie dlatego, że mamy, że obecnie Rosja zaatakowała Ukrainę, no i teraz i teraz e, nie chcemy się jakby w politykę rosyjską wpisywać.
Bo dlaczego akurat rosyjski? Rozumiem.
E, Pytanie, pytanie dlaczego niemieckich?
Aha. No bo też wielu, z kolei pisowska strona to twierdzi, że tutaj Niemcy mają wpływ na, na Platformę Obywatelską, na przykład, że to jest, Platforma jest taką partią proniemiecką, tak? A z kolei PiS jest taką partią proamerykańską.
No to wiadomo, to wszyscy mają swoje jakieś wyborcze narracje, ale, ale czy, e, czy powiedzmy od wyborczych narracji po, powinny iść jakieś działania polityczne?
Dobra, jak to, jak to się ma do demokracji w ogóle? Takie pomysły, żeby stworzyć taki sąd kapturowy, inkwizycyjny, który y, ludzi będzie kosił przed wyborami, y, żeby ludzie nie mogli ich wybrać, no.
O, tak jak powiedziałem, badać czemu nie, ale żeby od razu to przekładać na jakieś decyzje administracyjne nie wiadomo skąd wzięte i to jeszcze tuż przed wyborami, no to jest e, delikatnie mówiąc ryzykowny pomysł.
Mhm. Dobra, dziękuję panu bardzo. Niewątpliwie pomysł tej komisji jest przez ludzi odbierany jako pomysł na walkę wyborczą i to taką nieuczciwą walkę, tak? Taki mm, sposób, żeby się pozbyć konkurentów. E, Ta ustawa zresztą i ta komisja budzi wątpliwości nie tylko w Polsce, budzi w Europie, a także u największego sojusznika e, tego reżimu, czyli Stanów Zjednoczonych, które wręcz ostatnio Brzeziński powiedział, że tu amerykańscy żołnierze w Polsce to są po to, żeby bronić wartości. Czy to groźba? Nie wiem.